Dziękujemy. Dzień dobry. Nazywam się Andrzej Harasim. Dzisiaj ze mną jest kolega Adam Pieron.
Dzień dobry.
Reprezentujemy firmę ESS Audio, wyłącznego przedstawiciela grupy Harman Professional w Polsce. Grupa Harman jest to największy producent systemów audiowizualnych, którego rozwiązania możemy znaleźć w takich miejscach jak uczelnie, czyli edukacja, w korporacjach, są to też obiekty wielkopowierzchniowe, mogą to być stadiony na przykład. Nie zapominajmy też o hotelach, w których jest bardzo dużo technologii tego producenta. Harman to również rozwiązania eventowe. Są to nagłośnienia koncertowe, są to kina między innymi.
No właśnie, w ramach koncernu, czy w ramach grupy Harmana mamy kilka marek, część z nich bardzo znanych, między innymi AKG. AKG na pewno nikomu nie trzeba przedstawiać. Są to mikrofony i słuchawki. Jest to taki brand, który jest też obecny w takim naszym codziennym życiu, po prostu w marketach, tak? Zwłaszcza słuchawki. Ale mamy także BSS Audio i DBX, czyli procesory sygnałowe audio. Mamy wzmacniacze Crowna, mamy głośniki JBL-a oczywiście i systemy miksu takiego wielkoformatowego, czyli konsolety Soundcrafta, ale to jest audio, o którym mówiliśmy wczoraj z Maćkiem Barańskim.
Dokładnie. Dzisiaj mieliśmy i mamy opowiadać o marce AMX, na którą zapraszaliśmy właśnie w dniu wczorajszym.
Zgadza się.
Ale z czym nam się kojarzy AMX? Gdzie jest znana ta marka?
Mhm. AMX to przede wszystkim systemy centralnego sterowania, czyli wszędzie tam, gdzie mamy potrzebę sterowania różnymi systemami, czy to będzie oświetlenie, czy to będą rolety, klimatyzacja, w końcu systemy AV, monitory, projektory, przełączniki różnego rodzaju. Wszędzie tam, gdzie możemy sterować i centralizować te systemy w jeden przyjazny dla użytkownika interfejs.
Okej, w takim razie no, chcielibyśmy opowiedzieć, dlaczego takie hasło zapraszające do naszego dzisiejszego spotkania wymyśliliśmy, czyli ile pilotów potrzeba do obsługi sali konferencyjnej.
Mhm. No tak, właśnie często z naszymi klientami konsultujemy te systemy i bardzo najczęściej tak naprawdę widzimy, wchodząc do takich pomieszczeń, do takich obiektów, wiele pilotów. Pilot do projektora, pilot osobny do monitora, osobny pilot do ekranu, do klimatyzacji, przełączniki różnego rodzaju, do oświetleń, a to wszystko powinno tak naprawdę zupełnie inaczej wyglądać.
No tak, już w tych bardziej zaawansowanych obiektach mamy 8 różnych przełączników i teraz trzeba tylko pamiętać, który do czego służy.
Szereg.
No dobrze, ale czy AMX pomoże nam jakoś to ustandaryzować?
Zdecydowanie tak. Odpowiadając na to pytanie, ile potrzeba tych pilotów, odpowiedź jest żadnego. Może to wyglądać tak, że cały system jest zupełnie zautomatyzowany i używamy na przykład czujek ruchu, sala konferencyjna wie, że my się w niej znajdujemy, więc odpowiednio ją przygotuje, nawet odpowiednio temperaturę przystosuje, tak żebyśmy się czuli komfortowo. Ekran zostanie obniżony, projektor zostanie włączony, czy monitor, odpowiednie źródła według odpowiednich wcześniej przygotowanych scenariuszy zostaną włączone.
No tak, to zazwyczaj bardzo długo trwa. Okej, no mamy ten panel, widzimy, wygląda bardzo ładnie, ale czy taki panel możemy go skustomizować? Czy on zawsze jest taki sam?
Tak, możemy zupełnie go skustomizować. To jest kwestia stricte graficzna. Często firmy używają swoich brandbooków, aby to zrobić, czyli używamy kolorów odpowiednich, logo oczywiście, tak żeby to wszystko wyglądało bardzo spójnie, wszystkie sale oczywiście tak samo. Przede wszystkim z panelem jest jedna ważna, istotna sprawa. Każdy panel powinien wyglądać tak samo. Czy przyjdziemy do sali A, B, C, czy pojedziemy do Hongkongu, Las Vegas, czy Londynu. Każdy panel powinien wyglądać w podobny sposób, tak?
No tak, ułatwia nam to obsługę.
Wtedy osoby, które się przemieszczają, a powiedzmy żyjemy w globalnym świecie, przemieszczamy się bardzo często, wchodzimy do sali, wiemy, co mamy robić.
Czyli wprowadzamy standard obsługi.
Dokładnie tak.
No dobrze, a czy takie panele to jest... Jak one w ogóle wyglądają?
Mamy panele ścienne, panele stołowe. Tutaj do wyboru oczywiście różnej wielkości. Flagowym panelem dotykowym AMX-a jest tutaj taki duży 20-calowy panel, który najczęściej jest używany w control roomach lub reżyserkach, ale mamy też takie wdrożenia na przykład na statkach wycieczkowych.
A jak wygląda sytuacja z urządzeniami mobilnymi?
Tutaj także możemy zastosować AMX-a i sterować z całym systemem z telefonu czy z tabletu.
No dobrze, rozmawiamy o korporacjach, a wiadomo, tam jest bardzo ważne bezpieczeństwo.
Mhm. Zgadza się, te wszystkie urządzenia, panele dotykowe czy procesory centralnego sterowania, one są wszystkie oczywiście komunikują się w sieci i bezpieczeństwo jest bardzo ważne, tak? W takich rozwiązaniach. Ale AMX to firma, która zdaje sobie z tego sprawę od praktycznie samego początku. Tutaj chciałem wam pokazać film, który najlepiej to może obrazuje. Mamy lotniskowiec Armii Stanów Zjednoczonych, na których także mamy, w którym także mamy użyty panel AMX-a.
Więc myślę, że jest to wystarczająca, przynajmniej dla mnie, rekomendacja, jeśli chodzi o zastosowanie i bezpieczeństwo sieci.
No to prawda. A wspominałeś ogólnie, że AMX zarządza wszystkimi rozwiązaniami. Tak, bo AMX to jest również dystrybucja tych sygnałów.
Zgadza się. Jedną z dziedzin, której się zajmuje AMX, to dystrybucja sygnałów audio-wideo. I myślę, że moglibyśmy zobaczyć, jak to wyglądało kiedyś i do jakiego momentu doszliśmy obecnie.
It all started with a flicker, a blur, an image brought vividly to life. The moving image, the wonder of the age, encompassing a feeling that everything could be done and anything was possible. The whole world watched as history was made, but poor quality made it difficult to get a truly clear picture. Fast forward a few years and technology marches relentlessly on. Now you can hold the world of entertainment in the palm of your hand, in your living room, in your pocket, on your personal handheld device, on the move. It's your content, your way, with 4 billion videos watched on YouTube every single day. Fast, faster, fastest. Now business demands the same. The ultimate in quality, cost-effectively coupled with the ultimate in convenience. The solution, 4K Ultra HD video. No expensive dedicated network or complicated servers. Just connect to an encoder, then start streaming exceptional 4K content over a standard 1 gigabit IP network. From the small screen to the big screen, a world of difference for businesses worldwide, sharing super high quality video in real time. SVSI, networked AV from Harman. Welcome to the future of high quality video content sharing.
Bardzo ciekawy filmik. Tylko jak w takim świecie odnajduje się AMX? Jakie rozwiązania proponuje?
AMX od początku jest obecny w świecie dystrybucji wideo. W takim klasycznym wydaniu jeszcze niedawno mieliśmy najczęściej stosowany taki schemat, kiedy mieliśmy komputer lub DVD, tutaj był nadajnik, mieliśmy matrycę dużą w obiekcie i odbiornik jakiś plus jakiś monitor, tak? Ale to było takie rozwiązanie bardzo izolowane. Natomiast od niedawna mamy rozwiązanie SVSI, czyli Audio Video over IP, czyli te wszystkie sygnały w standardowej sieci strukturalnej obiektu mogą być przesyłane.
Jak słyszę o IP, to od razu mi się kojarzy z działem IT, po prostu, tak?
No tak, teraz coraz częściej tymi wszystkimi rzeczami zajmują się działy IT, nie AV, tylko IT. I tutaj te rozwiązania właśnie SVSI są dużo bardziej przyjazne, ponieważ jest to tak naprawdę część sieciowa plus mała część AV, ale zarządzanie wszystko odbywa się na podstawie sieci, tak?
I z tego co widzę, takie trochę skalowalne. <laughs>
Tak, zdecydowanie. W zależności od tego, jakie kodeki użyjemy, możemy tą sieć dystrybuować tylko w obiekcie lub over internet, tak? Więc możemy przesyłać te sygnały na bardzo, na bardzo duże odległości.
No dobrze, czyli tak, wiemy już, że AMX to jest to sterowanie, jest to dystrybucja.
Tak. Dystrybucja.
Wrócę jeszcze do sterowania. Sterujemy ekranami, sterujemy projektorami, całą tą infrastrukturą.
Mhm.
Tylko czy jest w ogóle możliwość ogarnięcia tego i zarządzania tym wszystkim?
I zarządzanie. Zarządzanie jest bardzo ważne, zarządzanie i monitoring. Tak naprawdę chodzi o spokojny sen osób, które się zajmują obsługi.
Tak.
Mamy tutaj RMS, odpowiedzią jest AMX RMS, czyli system, który monitoruje i raportuje wszystkie zdarzenia, które odbywają się w sieci, czyli możemy przysłowiową lampę w projektorze monitorować, jej zużycie i w odpowiednim czasie system wyśle maila, powie nam, że wszystko jest ok lub wymień lampę. Co ważne, to jest tak naprawdę najważniejsze dla osób zajmujących się codzienną obsługą, czyli właśnie działów utrzymania, działów IT.
Utrzymaniem tego.
Zanim zacznie się przysłowiowa afera, że coś nie działa, <laughs> to jesteśmy w stanie
To już o tym wiemy. Ale jak to się dzieje?
ewentualne usterki usunąć.
Czyli, nie wiem, dobrze, dostajemy informację, że kończy się lampa w projektorze, ale po prostu zepsuł się ekran. Co się dzieje?
Tak, jakieś urządzenie przeszło z stanu online w stan offline i od razu mamy red alert, że coś się dzieje, powinniśmy się czymś zająć i co ważne, możemy monitorować jednostki zarówno, które mamy tutaj lokalnie w naszej sieci, ale możemy sprawdzić, jak tam nasz system w Nowym Jorku się zachowuje, tak na przykład.
No to bardzo fajnie wygląda. Czy możemy Państwu pokazać jakieś przykładowe takie wdrożenie?
Mamy przykład taki z Uniwersytetu Technologicznego w Eindhoven. Może zobaczmy, bo to będzie chyba najlepszy sposób, żeby przybliżyć, jak to wszystko może być zarządzane.
Welcome to the Eindhoven University of Technology, a research-driven, design-oriented university with a strong international focus, renowned for its top-quality education and internationally prominent research. It's 11 o'clock in the morning. This class is just as important as all other classes, but not all classes are the same.
During the next hour, students gather together for a lecture about the major issues in the field of durability. When a lecture starts, the presenter can choose to operate the system by themselves or to give full control of all AV sources over to the central control room, which has the capacity to support up to 8 lectures simultaneously. The integrated system enhances both the teaching and the learning experience, enabling all participants to benefit from the technological investment, no matter where they are in the building. This forward-facing university is now future-ready, with a technological specification that more than lives up to its slogan of where innovation starts.
Szanowni Państwo, Grupa Harman odpowiada na wszystkie elementy związane z systemami AV. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się więcej, jak zintegrować Wasze systemy, zapraszamy do kontaktu. Jesteśmy dla Was. Na dzisiaj chciałbym podziękować w naszym imieniu.
Dziękujemy.
I jeszcze raz zapraszam do zobaczenia i oddajemy głos do studia.
I oddajemy głos do studia.
Dziękujemy.